Wizja? Zobaczyć, jaka piąteczka w tym jest stoją?
<laughs>
Elegancko.
No i bailando.
Widać, że <clears throat> nie żaden podrabianiec jeździ.
<laughs> Właśnie sobie teraz lecę koło, oblatuję słońce w koło. Słońce, gwiazdę.
Kurde, zaraz zajrzałem telefon. Gala Galecki, tak?
Tak jest.
Tu w takim statku jeździsz?
Mhm. No, a to widzisz teraz? Weszłeś normalnie?
No.
No to tak to wygląda. To jest gwiazda akurat, nie? No i statek wygląda tak, nie? Tu masz panel, tu mam w sobie...
Aha, dobra, przecelownik jest.
<laughs> Tam chyba z opóźnieniem to jakoś będzie. No jest opóźnienie sporym. Tu jest ekran boczny, jeden boczny, drugi.
No, tam z dwie sekundy jest opóźnienie.
Dobra, lecę na tą planetę.
2, 3.
A poczekaj, jeszcze coś zobaczę. Odlecę trochę od tego. No i tak wygląda. Otwarta przestrzeń kosmiczna. Te unexplored to jest jeszcze nieodkryte, ale właśnie odlecę trochę od słońca. I coś ten... Kurde, jak to się robiło? O, jest, dobra. Więc teraz tak. Teraz będę szukał planetki.
Jeszcze.
Kurwa, ja piątką mam najwięcej bitew w ogóle.
To ładnie.
791 bitwa. Ja na Leopardzie 777 jakaś tam 70.
Kurde. O to co to jest za planetka? Nie mogę... A to, proszę, co to? A, też jakiś nieznany sygnał.
Ty, chwila, bo ty to, no. Gadasz, to ty ten. A teraz udostępnię i usłyszę siebie.
Mhm.
<laughs>
No. No.
Ale jaja. Usłyszę siebie na YouTubie. <laughs>
<laughs> Będę słyszał siebie na YouTubie.
ZW dla bieżący imprez.
Gwiazda. Czerwony karzeł. Ogólnie ta gra, co ja gram teraz, ta Elite Dangerous, ma bardzo wysoki próg wstępu. Czym trudno do ogarnięcia jest. Ja też jeszcze dużo rzeczy nie wiem na temat tej gry, ale coś tam załapałem wiedzę, trochę już nią gram.
No, no, no.
No ale tak ogólnie to jest zajebista. Znaczy na razie tylko się tak
O, usłyszałem siebie, <laughs> kurwa, nie, muszę to wyłączyć.
bawię się na razie tak, bo szukam planety.
Dobra, wyłączyłem udostępnianie głosu.
Strasznie dużo tych księżyców, kurde, widzę.
Ja teraz tylko piszę na telefonie. Jest. Dawaj, ląduj gdzieś tam, czy tam eksploruj.
A później sobie to sprawdzę. Lecę na planetę. A ogólnie jakbym tak sobie puścił, nie? Taką prędkość, zaraz zobaczę, jak się rozpędzę, tą prędkością maksymalną statek i nakierowałbym sobie na sąsiednią gwiazdę, to po roku czasu doleciałby tak o, ale prawdziwego czasu roku, nie? Wszystkim graczom, żeby zeksplorować wszystkie planety, jakie są tutaj w tej elicie, w tej naszej galaktyce, bo właśnie, zaraz ci pokażę coś jeszcze.
No.
Zajęłoby to 1000 lat. Prawdziwych 1000 lat, nie? Tak wygląda mapa galaktyki, nie? Zaraz zobaczysz tam. To jest nasza galaktyka ogólnie, nie?
No, ja teraz sobie zrobiłem podróż tutaj w to miejsce, bo lecę do mgławicy jakieś, bynajmniej. A lecę do mgławicy kraba. Znaczy to najpierw do Bably. O. A później lecę do mgławicy kraba. Tutaj. O, ciu.
Kurde, fajna gierka. Znaczy, fajnie ktoś to zrobił.
No tu jest centrum galaktyki. Czarna dziura. Ogólnie teraz mam widok prawdziwy, nie? Zaraz zobaczysz, jak się zamula i konsola, nie? Ogólnie każda ta świecąca kropka to jest gwiazda. I to jest centrum galaktyki, można powiedzieć. A tu są...
I co to oznacza te właśnie te a, że centrum jest.
Tu są obrzeża, no. A to są obrzeża. I zobacz, jaka różnica gęstości gwiazd jest. Masakra.
No, ogromnie.
Da, byłem w centrum galaktyki. 3 miesiące leciałem. No naprawdę, 3 miesiące leciałem. Aż doleciałem. Później doleciałem do kolonii i tam zostałem, nie? To żeby powrócić, bo zajęło mi to drugie 3 miesiące. Leciałbym pół roku, nie?
Ale to zostawiasz tam na 3 miesiące, czy to tak niby 3 miesiące, a tam
Ogólnie tutaj na górze po prawej stronie masz prawdziwy czas, nie? Podany. Tylko że to jest akurat coś pomieszane z tym, bo teraz jest ogólnie pierwsza 39, no. Tam, i tam jest rok nadawany 2000, nie, 3305 jakoś tak. Gdzieś tutaj jest nawet, gdzieś podany jest kalendarz. O, minąłem planetkę. A ogólnie lecę lądować, bo chcę eksplorować planetę. Nie mam żadnego kargoraka, kurde, bo bym sobie coś znalazł ciekawego, jakiegoś surowca i chu. Ogólnie jeszcze jest nasz układ słoneczny, nie? Ja do niego nie mam dostępu. Bo żeby dostać dostęp do na naszego układu słonecznego, potrzebny jest permit.
znaczy jakiś ten tam produkujesz, nie?
Znaczy nie, potrzebne jest, muszę zrobić takie misje, żeby dostać zezwolenie od danej federacji, nie?
A,
Bo to są takie federacje, jest republika i takie tam, nie?
Imperium.
Tak, imperium, no. No, a to jest nasz układ słoneczny.
Słońce, Merkury, Wenus, Ziemia, Mars, Jowisz, Saturn, Uran, Neptun, Pluton i wszystkie planetozymale. O, a to są stacje kosmiczne, to, że mogę ten dolecieć sobie. Tylko na Merkurym można wylądować. A to jest już taki przyszłość, że jest terraformowane, zrobione jest terraformacja na Marsie. A to jest rok 3305. 25 maj, tego maja, listopada. O, tak to wychodzi. Dobra, bo... No właśnie, ja lecę dalej. Ale jest daleko. Ja pierdolę, pokazane jest 46 dni. Muszę się w chuj mocno rozpędzić. A nie, wróć! Bo to mi już wykierowało na nową tą. Ja chcę tu lecieć. Kurde. Minąłem tą planetę. Ajajaj. Odleciałem na 9000 lat. Na 9000... Te LS-y to są jakieś miliony kilometrów, wiesz? Że na jakoś 8 milionów, 8 milionów, 7 milionów kilometrów odleciałem. Bo są LS-y, to są jakby sekundy świetlne, coś takiego, nie? Jest na przykład 40 sekund, żeby dolecieć do celu, nie? Ja raz leciałem pół godziny. Najwięcej godzina czasu. A tak daleko kiedyś usnąłem po prostu. Leciałem sobie gdzieś na planetę, tak jak teraz, nie? I usnąłem. 4 godziny. Leciałem z powrotem. <laughs> Puściłem statek i tego trochę robiłem. Sprzątałem sobie po chałupie, coś robiłem i wracałem, bo chciałem sobie na planetę polecieć, nie? I wracałem do niej 4 godziny. <laughs> Kurwa.
O, buldoga. Strzela,
No słyszę. Psy to są zajebista sprawa, kurwa, tak uwielbiam swojego psa, że złama.
<laughs> No, ja tak samo, niby tam na coś i na obraża.
No, nakrzyczy się, klapa się da, ale i tak jakoś tak. Moja to się mnie nie boli, tylko kapcia, kurde. Muszę kapcie mi ganiać, jak mnie denerwuje. Czasami jak już naprawdę jest, nie, mówię coś do niej, ona nie rozumie, to aż muszę ją przeknąć. No bo się nauczyła tak i tak tylko reaguje, nie?
To teraz?
Będę lądował na nie, tylko chcę się tak ustawić, żeby było widać tą planetę jej macierzystą, nie? Ale jest tak ciemno, że nie będzie widać chyba raczej. Bo za to się świeci ten mały księżycek jak nic. Ty, ale to jest ciemny strasznie. To nawet światła nie emituje, to nie jest planeta. Co to kurwa jest? To jest planeta przecież. Tak. To jest gazowy gigant. Ale kurwa, dwie blisko siebie są, proszę bardzo, zobacz. Dwie blisko siebie są, to fajnie będzie wyglądało, jak wyląduję na jednej z nich. Na tej ciemnej stronie będę lądował, żeby było widać tamtą.
No faktycznie, teraz było tak ciemno, że nie widziałem.
Mhm. Widzę jakieś tam kaniony, a zobaczę, najpierw na tej polatam trochę. A później polecę na tamtą i zobacz, tak jak przykładowo na tej planecie wyląduję, to tą będzie widać zajebiście z tego, tak blisko.
Orbital flight engaged.
0,35G. Ach, chrapie, słyszę, ale zajebiście, ja uwielbiam takie widoki, nie? Zaraz będę leciał z prędkością 2,5 tysiąca kilometrów, zaraz wejdę w atmosferę planety. Teraz wyszedłem z prędkości ponadświetlnej.
A możesz się rozwalić?
Mogę. Tylko to kosztuje bardzo duże pieniądze, jak masz na przykład ubezpieczenie, nie? Pojazdu, to bardzo, bardzo drogo kosztuje. Na chwilę obecną jestem 4 km nad powierzchnią. A ta planeta jest widoczna, widzisz jaka czarna plama?
No właśnie nic nie widać.
Zaraz zobaczysz, no taka czarna plama jest. Najpierw sobie trochę to pojeżdżę łazikiem, a później na tamtą skoczę planetę. Ile to przeskoczyć tylko fix tej na tamtą, kurde. Tamta ma fajne kaniony, coś podejrzewam. Bo nawet stąd widać, popękana jest strasznie. O, jaka górzysta jest ta planeta, proszę bardzo. Jaki górzysty teren wybrałem. Sprawdzę sobie na tym.
Kanapę ci wrócił.
Nie, po prostu ląduję.
Nie, chyba pójdę do drugiego pokoju.
O, bez kitu, ta jest ładniejsza, na tą drugą później polecę. Tamta ma większe ten. Jakieś bardziej takie zawijasy ma. Ja w jakimś kanionie, jakimś kurwa wąwozie jestem, czy coś. Kurwa, jak tu głęboko jest. Gdzieś wylądujemy zaraz. Jaki krater wielki. O, tu w tym kraterze wylądujemy.
Tu jest tak jakby
Na takich planetach z atmosferą, takich na przykład jak planeta Ziemiopodobna, nie możesz wylądować, nie? Tylko na takich właśnie jałowych planetach, nie? Ale dużo rzeczy można właśnie na nich fajnych odkryć, czyli kaniony, jakieś gejzery, jakieś coś, nie? Naprawdę dużo takich fajnych smaczków można na niej znaleźć. Landing gear deployed.
Landing gear deployed.
Wylądowałeś już?
Ląduję. Ale jest tak nierówny teren, że jest głowa mała. W ogóle jakieś kamyczki. Zaraz będziemy widzieli, będę pojeździł po tej powierzchni. Uuu, 30 metrów nad ziemią. Są normalnie stacje kosmiczne. Fajnie, tam można dokować sobie do nich. Dobra. Deployed. I teraz łazikiem będę jeździł.
Low gravity warning.
O, mnie obróciło. Serio? To mój statek? Nie. Tak. O kurwa. Dobra, ja zobaczyć tam, gdzie są te takie kreski. Ogólnie to po czasie jest coś takiego, że ten statek odlatuje sobie, nie?
Twój?
No, odlatuje i lata na orbicie.
Aha.
Jak chcę sobie na przykład, nie wiem, wrócić czy coś, to sobie go biorę i przywołuję. On ląduje tam, gdzie ja jestem, nie?
A. To jest fajne.
Ale naprawdę górzysty teren. Ja gdzieś w jakimś dołku jestem. I normalnie te planety orbitują, nie? One są po jakimś czasie, na przykład teraz jestem po stronie tej cienistej, nie? Jakbym tak zostawił do jutra, to by słońce tu normalnie było, widno by było. Nie wiem, jak to, co to będzie, czy coś ciekawego znajdę. Ogólnie tu jest opisane, każda planeta opisana jest, co można na niej znaleźć i jak, gdzie, jaka lokalizacja, nie? Tylko że ja po angielsku za bardzo nie kumam, co tam jest napisane. Na przykład, nie wiem, jakbym teraz sobie wszedł w... Co, nie mogę wejść w mapę systemu? Co jest, kurwa? A przykładowo, ta planetka. A akurat nie ma, może, nie ma opisanego, co tam jeszcze się na niej znajduje. Ale nie jest zbyt jakaś interesująca, chociaż tu jest jakiś krater. Tu są jakieś kaniony może. Chociaż nie muszą być to kaniony koniecznie. A ten cały czas jedzie. Coś znalazłem. Znalazłem jakiegoś surowca. Ja oczywiście mógłbym go sobie wyłupać, żeby go mieć.
To mówisz, co znalazłeś?
No, surowiec. Tylko że nie mam jak go wyłupać, nie? Czy nie mam cargo skupa, nie? Czyli jakiegoś magazynu u tego ładowniczego. Kurwa, zobacz, jak tu nie wiem, czy widzisz. Teraz zobaczysz, jakie jest nierówności są na tym terenie. Jak mi się żyroskop wykrzywił, kurwa. Pod jaką górką ja jadę.
O, na wprost mnie widać jakieś skupisko tych gwiazd i planet. Widzisz? Akurat o. Teraz się cofnę? Może nie. Teraz będzie idealnie, akurat tam ten celownik jest, w tym miejscu. Widać inne planety z tego układu słonecznego. Tylko są w chuj daleko.
No.
Gęsto, nie? Taki podłużny. Zajebista gra jest ogólnie. Ole kurwa stromo. Jezu, gdzie ja się wjebałem? Ole ten teren jest górzysty.
Na planetach latają.
Tak. Tak. Niektóre mają 9G przyciąganie, nie? A jest taka planeta, nie wiem gdzie dokładnie, nie pamiętam w jakim układzie, ale jest. Tam się wybiorę kiedy. Ja widziałem właśnie na YouTubach, jak ludzie tam latali. O Jezu, ale dziura. Normalnie nie wyrabiali i się rozbijali, nie? Nie wszystkim udało się wylądować. Tak przyciąganie jest. Ale tu jest górzysty teren, aż żałuję, że to jest kurde ciemno. A jest następny surowiec jaki znalazłem. I ogólnie tutaj jest jakaś rasa obcych.
Na tej planecie?
Nie ogólnie w tej grze. Ja jeszcze się z nimi nie spotkałem. Oni nazywają się Targoidzi. Są jakieś planety i jakieś ten... O, jakiś kurwa minerał tu leży. Kurwa, że ja nie mam minerału żadnego.
Poleciał. <laughs>
No.
Handbrake is on.
I co to jakbyś wywalił, możesz to zebrać jakoś teraz?
No, później mogę go opitolić. Kurwa, coś włączyłem.
Drive assist on.
Coś włączyłem.
Cargo scoop deployed. Cargo scoop retracted.
Kurwa, handblocken włączyłem. Kurwa, nie chcę tego, nara. Aha! Ręczny, kurwa, ale zajebista sprawa. O ja pierdzielę, jak tu jest wysoko. Jezu, ja lecę. <laughs> Tu widziałem. <laughs> Ja normalnie frunąłem, jak tu jest wysoko. Jakie tu są górzyste tereny. Nie, no fajna planeta jest. Nie, no tą planetę trzeba z góry. Tą planetę trzeba z góry obejrzeć, nie? A nie. Nie chcę tego.
Ship recalled.
No, statek zaraz mój przyleci. A, jeszcze lepiej. Pięknie. I o to chodziło.
Ja na jakimś dole jestem.
No, ale strasznym dole.
Czemu teraz włączył
Włączyłem tryb nocny.
A.
O, jest mój statek, widzisz? Wylądował. No zaraz zobaczysz.
O, widzę.
Dobra, niech się ląduje. W dupie to mam. Lecę. Albo chuj. Na następnych planetach będę to wykorzystywał. Coś ustawiłem źle, nie tak, bo... O kurwa.
Dobra, Gala, ja będę ten. Idę spać.
No spoko, ja też już wylądowałem sobie gdzie chciałem.
Tylko teraz sobie wezmę, wląduję do statku, kurde, i żeby mnie nic nie zaatakowało. Będę czuł się bezpiecznie przynajmniej. I też skończę.
Dzięki za grę.
No spoko, ja również dzięki i gratulacje jeszcze raz biegłości.
O, dzięki, dzięki. <laughs>
<laughs>
Jak tam patonem będziesz kiedyś, to ci też mogę pomóc.
No spoko, no na pewno będę chciał patony wbijać, bo to jest nieuniknione, nie?
No to trzym się.
No hejka, hejka. My też zaraz kończymy to wszystko. Kurde, no teraz będzie ciężko.
Drive assist off.
Jakbym miał cargo skupa, to bym wtedy pozbierał. Dobra, trzeba włączyć tryb nocny, żeby każdy wszystko widzieć. No i bailando. Dobra. Dziękuję za uwagę. Do następnego. Cześć.